Prawdziwa wolność finansowa nie zależy od stanu Twojego konta. Jeżeli nie czujesz się bezpiecznie teraz, to obojętnie ile będziesz miała pieniędzy na koncie, to nie sprawi, że poczujesz się bezpiecznie, bo zawsze będzie Ci mało i zawsze będziesz się bała, że stracisz pieniądze. Prawdziwą wolność finansową daje Ci poczucie, że poradzisz sobie w każdej sytuacji, że jesteś zaradna, że obojętnie co się stanie, że nawet jeżeli stracisz pieniądze, to poradzisz sobie w każdej sytuacji. Powtarzaj za mną. Jestem warta. Jestem zaradna. Poradzę sobie obojętnie co się stanie. Poradzę sobie w każdej sytuacji. Już nieraz sobie poradziłam, kiedy było ciężko. Dbam o swoją energię. Podnoszę swoje wibracje, tak aby korespondowały z wibracjami pieniędzy. Postanawiam być w harmonii z energią pieniędzy. Otwieram się na przyjmowanie. Otwieram się na nowe możliwości. Otwieram się na nowe możliwości myślenia. Otwieram się na nowe możliwości dochodu. Otwieram się na niespodziewane pieniądze. Otwieram się na nowe pomysły. I zaczynam wierzyć w siebie i w to, że mi się uda. Pieniądze to energia, którą potrafię przyciągnąć. Kreuję tą energię tu i teraz. Pozbywam się wszelkich blokad finansowych. Wybaczam sobie wszelkie błędy lub niepowodzenia. Wybaczam wszystkim ludziom, którzy mogli się do tego przyczynić. Odpuszczam wszelkie blokady z mojej energii i otwieram się na energię pieniędzy. I powtarzaj to codziennie przez 30 dni, a zobaczysz różnicę w Twoim zachowaniu, w tym jak się czujesz i w przyciąganiu energii pieniądza. Obserwuj mnie po więcej, a jeżeli jesteś zainteresowana dogłębnym uwolnieniem swoich blokad finansowych, zapraszam Cię na kurs Uwolnij blokady finansowe z terapią EFT na www.justynasodel.com.